Siema wszystkim, ja jestem Simba, witam w kolejnym filmie i dzisiaj w ogóle to jest niesamowite, jadę na takiego pierwszego tripa, w sumie samochodem, bo jeżdżę samochodem już, ale jazda do skating parku nie traktuję jako trip, bo to jest tak, że sobie jadę nawet sam mogę jechać, a teraz jadę razem, jedziemy w 4 osoby, biorę ich samochodem z Zabrza i jedziemy do Żor. Chciałem do Żor pojechać jeszcze w poprzednim roku, nawet ludzie do mnie pisali i ja powiedziałem, że jeszcze chcę przyjechać w tamtym roku, ale nie udało się przez sytuację obecnie panującą, obostrzenia i tak dalej. Ale teraz mam samochód, ale nie piszę nigdzie, nie mówię, więc przepraszam wszystkich, którzy chcieli się ze mną spotkać. Nie wiem, ile was by się zebrało, z kilku tysięcy ludzi, czy przyszłoby kilku, czy nikt by nie przyszedł, ale mogłoby przyjść kilkadziesiąt osób, więc nie wykluczam takiej opcji, a wtedy tak trochę kiepsko grupować tyle ludzi tak o na skatepark, więc jedziemy nie informując nikogo, przyjedziemy tam, będziemy tam w miarę cały dzień z przerwą na jedzenie, nie wiem co tam jeszcze porobimy, ale na pewno będziemy dużo jeździć, więc ale kuźwa się cieszę z tego. Więc jadę po prostu po ziomków, będę nagrywać w trakcie, będziemy nagrywać po prostu, będzie vlog z tego i zobaczycie, jak cały tripek wyjdzie. Nie wiem, czy ich widać. O, widać ich, zbierają się tam z kolejki z Lidla. Dobra, wyjeżdżają. To ja też wyłażę z samochodu. Siema guys, jedziemy na tripa.
Jedziemy. Jedziemy. Siemano. Aha, na tego Remrota, właśnie gdzie on mieszka.
Wciepywać. Wyjątkowo wkładamy wszystkie na raz. Mogą się poobijać. No cóż, takie życie.
Oxelo, szukam sponsora.
Ja, sponsor mi.
Jest i hulajnoga z sołka, weź mi spakuj, mura.
No i ona, zapas. Może będę robić te na front skuty.
A to się łatwiej robi? O nie, ale szkoda, szkoda hulajnogi.
Nie, ale nie chcę rozwalić swoje. <laughs> Dobra. Ty wy bracie plecak ktoś chce tu dać?
Ja plecak sobie do środka wezmę, wiesz?
A dobra, jest i czwarty. Kolejny zawodnik, ostatni. Dawaj, zmieści ci się hulajnoga. Czekaj, zrobimy to inaczej. Zrobimy to tak, będę więcej widział. Dobra, to pakuj się i jedziemy.
To będzie ciągnięty.
Tak, swoją drogą, za każdym razem jak jedziemy do KFC, dobry pomysł Wiciu, można to pokazać na YouTubie, to <laughs> zbieram keczupy.
Aha.
Raz, dwa, trzy, mamy osiem, osiem, jest 8.
Na moje oko są wszystkie przeterminowane, ale to tak.
Nieprawda, nawet te najstarsze są jeszcze tak prawie rok. Dobra guys, gotowi na tripa? Tak? Jesteśmy już na skateparku w Żorach. Byłem tu raz na 5 minut, bo byłem na, akurat był biatlon taki, że biegniesz ileś kilosów co chwilę strzelasz, tak przyszedłem sobie przebiegnąć się. Nissan 350Z, ale jaja, nie zauważyłem wcześniej. Nieważne, więc byłem tylko 5 minut pojeździć i skatepark jest świetny, więc chciałem przyjechać jeszcze raz, więc jesteśmy. I skoro jesteśmy, to zaraz wam pokażę skatepark, bo może nie wszyscy znają skatepark w Żorach, jesteście ciekawi. A potem będziemy jeździć, rozgrzewać się, nagrywać dalej i wszystko, więc miłego dnia dla was, dla nas i Nissan 350Z. Jo, bowling w środku. Okej, i podstawowa przeszkoda, czyli flybox, który jest ogromny. I jeszcze większy roll-in. Wtedy jak miałem 5 minut, to tu nie wjechałem, to było 2 lata temu w ogóle, więc no cóż, ogromny spine, tam mamy w ogóle drugi ogromny spine. Na końcu mamy porządne quartery z transferem, wall, bowl, co jest też niesamowite, bo jest tak jakby w ogóle w głąb ziemi, więc nie skatepark jest na podwyższeniu, tylko w dół jest bowl. Kolejne quartery, kolejne quartery, jakieś boksy, bank, więcej boksów, więcej banków i rur. I tam znowu bank, takie hip bankowy. No duże to jest, ogromne. W sumie cały park jest spoko, bo są różne ciekawe rzeczy. I tu, tam są dalej jakieś różne do kalisteniki i plac zabaw i tak dalej. Fajne miejsce. Dobra, już pojeździłem, porozgrzewaliśmy się trochę. Skatepark jest tak świetny, że będę tu przyjeżdżać pewnie częściej niż do SIP-u. Sam flybox jest, pomimo tego, że nie ma rezi, ja wolę nawet lądować na drewnie w sumie. Rezi się czasami boję, bo jest ślisko. Zasadziłem tu już w sumie backflipa, pomimo tego, że to jest ogromne, trochę się bałem, ale jest spoko wszystko. Bank, ogromny bank tutaj jest, tak mocno wybija, że robię tu triki, które robię ledwo u siebie na flyboxie. Czyli jednym słowem skatepark jest zarąbisty i tyle. Nagrywaj. Okej, byliśmy już długo, do 15:30 to było 4 godziny. Na razie nagrałem tylko tego backflipa dla was. Nagrałem też na Instagrama bara do 3 whipów. Siadło tutaj po prostu w kilka prób, nawet niecałe 10. Teraz jest kuźwa dream trick, trick of my life i wszystko razem wzięte, mój best trick. Tak, w międzyczasie jesteśmy na jedzeniu i zaraz będziecie mieć dużo nagrań, po prostu ponagrywamy dużo jeżdżenia na tym parku jakiegoś fajnego. A teraz ten dream trick, roll the clip, patrzcie to.
Proszę. W końcu! W końcu!
Kurde, walczyłem z tym trikiem najpierw chyba ponad pół godziny do nagrania, jak najpierw trochę poćwiczyłem. Rozkręciła mi się trochę hulajnoga od tego rzucania nią, w ogóle walenia o drewno i tak dalej, więc poszedłem ją dokręcić. Jak zacząłem ją dokręcać, to już się rozsiadłem, już byłem potem splaczały, więc musiałem się znowu najeździć trochę. Pojeździłem chwilę, a już myśleliśmy, że za chwilę będziemy iść jeść. I to planowaliśmy. Ale ja powiedziałem nie, nie, ja najpierw robię, bo jak zjem, to nie ma szans, nie będzie commitmentu. I nagrywaliśmy jeszcze kolejne pół godziny. Coraz lepiej szło, bo szło lepiej niż w tej pierwszej serii i kuźwa w końcu wyszło. Ja walę.
To jest niesamowite. Teraz jestem tak zadowolony, jednocześnie jestem tak zmęczony. Dlatego na razie jemy, potem wracamy na skate'a i nagrywamy klipy. Do muzyczki będzie jakiś edicik. Mój i ziomków tutaj dookoła, czyli Wiktora Chmury, Loczka i Michała Namysły. Instagramy będą w międzyczasie. Na razie.
You're the night sky trying to make me see your stars. But the dark gets so lonely. Now I see violet, I can feel silence. And the dark's all that I see when your stars have burnt out and your heart.
Gdzie mi tu? Jechać. Nie wiem, czy dałbyś radę tak kapsko przyjść. A. Dobre.
No, po prostu mamy pojedzie na też teraz. Będziesz mnie nagrywali.
Przed chwilą nieco przypadkiem usłyszałem słowo beko, a jak już coś takiego usłyszę, pora to zrobić. Pomimo tego, że jestem zmęczony as fuck. Dobra, idę robić. W zasadzie to możesz już, tak? Dużo pojeździliśmy wszyscy w sumie, dużo ponagrywaliśmy tego, więc mam nadzieję, że będzie spoko. W sumie dla mnie też jeden z takich fajniejszych dni na hulajnodze. Na pewno będę tu przyjeżdżać pewnie częściej, nawet częściej niż SIP, bo jest przyjemniej, jest raczej atmosfera też jest zarąbista. W lato pewnie będzie tutaj kupa ludzi i będzie to mało przyjezdne, ale skatepark jest zarąbisty. Ja jestem zadowolony, reszta Popatrz jak Wiciu, widzisz, jaki Wiciu jest zadowolony.
Jestem zadowolony jak nigdy.
To jest 100% szczęścia, no.
Moje nogi to w ogóle są tak zadowolone, że...
No i to w sumie tyle z dzisiaj. Będziemy wracać do domu. Dzięki za oglądanie na razie i do zobaczenia za tydzień jakoś i tyle. Narka.